Tusk dostanie specjalną nagrodę. Laudację wygłosi kanclerz Niemiec. Donald Tusk otrzyma w Poczdamie prestiżową nagrodę M sto Media Award. Polski premier dwunastego września zostanie uhonorowany przez organizatorów za niezachwianą walkę z autokracją. Laudację na jego cześć wygłosi kanclerz Niemiec Olaf Scholz. W środę dwudziestego pierwszego sierpnia organizatorzy konferencji medialnej M sto Sanssouci Colloquium poinformowali o tegorocznych laureatach nagrody M sto Media Award. Zostanie ona przyznana po raz dwudziesty, a jej laureatami dotychczas byli politycy, aktywiści oraz osobistości życia publicznego promujące demokratyczne wartości. Tusk dostanie specjalną nagrodę. Kiedy? Podczas tegorocznej gali dwunastego września nagrodę odbierze polski premier Donald Tusk i prezydent Kosowa Vjosa Osmani Sadriu. Laudację na ich cześć wygłosi kanclerz Niemiec Olaf Scholz. Donald Tusk reprezentuje niezachwianą walkę z autokracją i niepodlegającą negocjacjom naturę wartości demokratycznych. Oboje, Vjosa Osmani Sadriu i Donald Tusk, stawiają prawa człowieka i zasady demokratyczne w centrum swoich działań. Ich głosy są teraz bezcenne, nie tylko dla ich krajów, ale dla całego kontynentu. Są nie tylko zaangażowanymi Europejczykami, ale przede wszystkim przekonującymi. Ich praca wyznacza standardy i inspiruje, czytamy w komunikacie organizacji wypowiedź burmistrz Poczdamu i przewodniczący Rady M sto Mike Schubert. Tuska chwalił również były niemiecki Wolfgang Ischinger, również zasiadający w Radzie M sto. Pauza. Donald Tusk jak żadna inna postać polityczna jest przykładem sukcesu procesu zjednoczenia i rozszerzenia Europy, sukcesu Polski w ciągu ostatnich dwudziestu lat i odrodzenia ścisłej współpracy trójstronnej w ramach Trójkąta Weimarskiego z Francją. Powtarzające się zwycięstwo Donalda Tuska w wyborach europejskich pokazuje, Europa żyje. A naszą przyszłością jest Europa, tłumaczył. To drugi raz, kiedy Donald Tusk przemówi na gali M sto Media Award.
W dwa tysiące dwudziestym drugim roku wygłosił laudację na cześć mera Kijowa Witalija Kliczko, który otrzymał nagrodę w imieniu całego narodu ukraińskiego walczącego z inwazją Rosji. M sto Media Award to nagroda niepieniężna przyznawana jest od dwa tysiące piątego roku w ramach międzynarodowej konferencji medialnej M sto Sanssouci Colloquium. Wśród laureatów byli Aleksiej Nawalny, dwa tysiące dwudziesty pierwszy, Naród Ukrainy, dwa tysiące dwudziesty drugi i Ruch Kobiety, Życie, Wolność Iranu, dwa tysiące dwudziesty trzeci.